Cześć. Trochę ciemno, ale musiałem zrobić taki nastrój, ponieważ gdyż tutaj w prawym górnym rogu pokazuje się teraz karta do filmu, w którym ponad 4 lata temu wymieniałem żaróweczkę tutaj w tym pokrętle silnika dmuchawy, prędkości pracy nawiewu. I też taka zaistniała sytuacja, że w tym właśnie filmie około 10 dni temu ktoś napisał jakiś, nie jakiś, tylko widz, zadał zapytanie w komentarzu pod tym filmem, czy ta jedna jest żaróweczka, czy w pokrętłach obok też jest żaróweczka. I sam nie wiedziałem, bo kiedyś właśnie wymieniałem tylko tą środkową żaróweczkę. Przy okazji tutaj jak wymieniałem silnik dmuchawy, myślę, zobaczę jak to jest i co. Włączyłem światełka i nie ma w ogóle podświetlenia. Tutaj jest, mogę ściemniać, mogę rozjaśniać, a to po prostu nie świeci. Także <laughs> żaróweczka wytrzymała, no nie wiem kiedy ona się przepaliła nawet, ale no niech będzie, że 4 lata wytrzymała i teraz trzeba właśnie doprowadzić do wymiany na nową. Czekajcie, włączę. O, włączyłem. Jest żaróweczka. Kto nie oglądał tamtego filmu, to teraz powiem jak tutaj. No można penseto, ale jak ta żaróweczka pęknie, to będzie bieda. Także tutaj mam gotowe żarówki. Żaróweczki, dwie pierwsze to chyba są jednowatowe, 12-woltowe, a ta po prawej pierwsza to jest 3-watowa, 12-woltowa. No i tą metodą na wężyk i strzykaweczkę. Zobaczymy, jak mi teraz będzie to szło. Trochę się postarzałem. Można mieć wężyk taki. Trzeba dopasować. Na pewno nie będzie pasował taki wężyk, więc postaram się zrobić to tak, żeby zobrazować. Trafiłem. O, za pierwszym razem bujamy w prawo, w lewo. O, nie wyszło, bo może nie trafiłem. A, bo ja rozklepałem tą końcówkę. O, teraz będzie lepiej. Drugą końcówkę lewo, w prawo.
O, jest. Ustawiamy ją, no, żeby pamiętać mniej więcej tak. Nie tak, tylko tak. Dobra, bierzemy tą. Myślę, że 3 watowa będzie lepsza. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale jedno wam powiem, że nie można jej tak, tej żaróweczki nadziewać mocno na ten przewodzik, bo będzie ciężko wyjąć. Dobra, może stojaczek jakiś zmontuję dla telefonu. Także starą wyjmujemy. Patrzymy na te wąsy w nowej. Odkładamy. Słabo tu widzę coś, ten jeden wąs przechył, to może jakaś używana, wyciągana. Jakaś niepewna. Bierzemy to. To nie wiem, to z odzysku. Zdaje się, brałem jako nowe. Dobrze, nie zakładamy głęboko, tylko troszeczkę. Aby. Ustawiamy w pionie. Bujamy w lewo, w prawo. Zobaczymy, czy świeci. Świeci. I teraz jak to wyciągnąć, nie? Kto widział tamten filmik, to wie. Teraz gdzie jest taka strzykaweczka? I trochę większa, nie? <laughs> A tu jest taka wiecie, multi, multi. Wkładamy, a trzeba na ten, o. Nakładamy wężyk i czary mary powinno wyskoczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> No, bywa i tak, nie? Nie z tej strony, to może to tak dla śmiechu, tam widzicie, za mocno wsadziłem, nie? No, kiedyś było lepiej, nie? Dobra, to tak wiecie, pokazuję wam, żebyście nie myśleli, że podłączam kompresor, nie?
O! Uszkodziłem to. <laughs> No dobra, ciekawe, czy teraz będzie świeciło. No nie. Świeci jak ta lala, widzicie? Wtedy jak wszystko płynnie poszło. No niestety, jestem już zgorzkniały stary tetryk. Dobrze. I teraz zobaczymy, czy to promieniuje na tamto, gdzie gałeczka. Na pozostałe te gałki ta jedna żaróweczka, czy nie? O, teraz zażyłem. Tadam, tadam. Wyłączamy. O, super ekstra. Także kolego, widzimy, że jedna żaróweczka promieniuje na te dwa pozostałe. Zresztą się kurczę powtarzam. Także dziękuję za uwagę. Cześć. Mamy 25. godzinę serwisowania tego akumulatorka małego. Zbliża się 170. godzina od momentu podłączenia tej ładowarki. Zrobimy sobie rzut. O, dobra, się za mocno cofnąłem. O. I po wszystkim.